Witam Was, kochani. Dzisiaj mamy zabójczy dzień. W pokoju mam trzydzieści stopni. Na zewnątrz termometr pokazuje w tej chwili pięćdziesiąt trzy. <laughs> Naprawdę, ale prawdopodobnie dlatego, bo się nagrzał od parapetu. Ta i siedzę sobie tutaj samotnie, akurat mi się do roboty rzeczy renderują, to uznałem, nagram coś. A co nagram? Odzyskałem od, ostatnio moją konsolę R M V B M P osiem tysięcy. Już pewnie podejrzewacie, co to jest. Tak, to jest chińska konsola stylizowana na PlayStation Portable. Oto i ona. Jak można zauważyć, no, jest całkiem podobna do P S P. Właśnie to jest w niej bardzo fajne, że ona wygląda praktycznie identycznie. Jeśli sobie położymy tutaj moje P S P, które jest w stanie idealnym, no to naprawdę nie jest źle. Naprawdę jakieś podobieństwo jest. I co ważne, ten ekran nawet nie jest taki mały. Oczywiście on jest mniejszy niż ta ramka, ale to i tak aż tak wielkiego znaczenia nie ma, bo po pierwsze jest podświetlany, po drugie właśnie też jest całkiem spory i pod różnymi kątami, jak się na niego patrzy, nawet coś widać. Guziki są spoko, oczywiście wiadomo, że nie takie mięciuśkie jak w P S P, ale też nie są tragiczne. Naprawdę jest nieźle, gorzej z bumperami trochę, one są takie klik, klik, jak to w chińskich wyrobach, no i analog. On za dobrze nie działa, powiedziałbym raczej, że w ogóle nie działa. Więc dlatego kierunkowymi się tylko posiłkuję. No ale właśnie, co to jest za konsola, to każdy wie. Jest to konsola z cyklu kilka tysięcy gier w jednym, ale to nie są tylko gry na Pegasusa, tak jak w większości przypadków współcześnie. Konsolę kupiłem używaną za jakieś tam chyba dwadzieścia złotych, to, to tak jakieś małe pieniądze. Ja właśnie lubię takie budżetowe rozwiązania gamingowe. Wiadomo, że w dzisiejszych czasach można też P S P kupić za mały szmal. I warto. Naprawdę warto, bo P S P to jest świetna konsola, ona ma bardzo duże możliwości i jak się przerobi, można nawet nie mieć tego napędu U M D, bo przerobić P S P jest bajecznie łatwo. Niemniej jednak, tak jak mówię, P S P to jedno, a zobaczmy sobie na tego małego ogryzka. No i powiem zupełnie szczerze, jak na dwadzieścia złotych jestem zadowolony, bo okej, Powiedzmy sobie szczerze, no ta konsola nie ma takich możliwości jak P S P. Można tutaj zagrać w gry z, oczywiście z Pegasusa. Zrobię jakiś szybki test, to tam może jedną grę pokażę, ale to nie ma sensu z tej przyczyny, bo to e, każdy robi testy potem Super Mario, Kontry, tam Chip and Dale, więc wydaje mi się, że to już każdy widział setki razy, nie ma sensu, wszystko chodzi płynnie. Co jest ciekawsze, chodzą tutaj gry z Game Boya Advance, jak też i oczywiście ze starszych Game Boyów. I to już jest świetna informacja, ponieważ jeśli zobaczymy sobie na Game Boya, moją kochaną konsolę, to jednak no ten ekranik jest mały w porównaniu do tego. A poza tym tutaj nie ma podświetlenia. Trzeba już by mieć Game Boya S P, żeby było to podświetlenie. No ale no tak właśnie, no Game Boye są coraz droższe. Jeszcze gry na Game Boya też niestety coraz trudniej kupić. Tu jest chyba Harry Potter. Aj. Tak, to jest Harry Potter. Może Harry'ego Pottera by dało radę w miarę tanio ogarnąć, ale niestety takie gry jak wszystkim zależy, czyli Pokémony, niestety są drogie, a do grania w Pokémony to się nadaje idealnie. Więc myślę, że to byłby jakiś główny czynnik motywujący, żeby to kupić. Oczywiście robiłem tutaj też już sam testy innych gier na Game Boya Advance'a. Chodzą świetnie. Robiłem też testy właśnie emulacyjne, czyli spróbowałem znowu e, przekonwertować sobie gry z serii Game Gear, e, czy tam z Z X Spectrum zrobiłem taki, taki test do właśnie formatu Game Boy Advance. No i niestety konsola się coś nie lubi z tym. Co jest dziwne, bo pamiętam, że wcześniej tego próbowałem i to działało. Może to był jakiś inny program, którego używałem. Jeszcze to przetestuję, ale no tak czy siak, głównie tutaj chodzi Game Boy Advance dobrze. Jeśli się jeszcze przyjrzycie Game Boy Advance, on nie ma proporcji ekranu szesnaście dziewięć, tak jak tutaj. Ale to też nie jest proporcja cztery trzy, tak jak w kineskopach. I to jest ak-, y, to jest akurat bardzo dobre rozwiązanie, bo gry jak są rozciągnięte z Advance'a, w tę stronę to nie wyglądają źle i na zwykłym telewizorze cztery na trzy też nie wyglądają źle. Jak podepnę to pod grabera, coś nagramy, będzie dużo lepiej widać, to zrobię za chwilkę parę testów. W tej chwili no jeszcze mam trochę roboty, muszę do tego usiąść. Dla Was to oczywiście będzie pstryk i już, a dla mnie troszkę jednak więcej zabawy.
O czym chciałbym jeszcze wspomnieć? Poza Pegasusem, poza Game Boyami i, e, Game Boyem Advance i Game Boyem Color, Game Boyem czarno-białym, chodzą tutaj też gry z konsol Super Nintendo i Sega Mega Drive. To jest dosyć ciekawe, ponieważ gry z serii Mega Drive chodzą całkiem nieźle. Chodzą naprawdę nieźle, przynajmniej te, które do tej pory testowałem. Eee, może się okaże inaczej. Zobaczymy. W każdym razie Outrun był spoko. Tam chyba Pitfall jeszcze sobie wgrałem tak na szybko i też chodził całkiem spoko. Natomiast gry z Super Nintendo już nie. Takie prostsze jak Aladdin to okej, w miarę tam chodziły, ale już takie bardziej złożone, no nie dawała sobie z tym konsola rady i to, to niestety nie było już frajdy z grania. Prawdopodobnie zrobię ten sam test, który robiłem na P S dwa. Wrzucę te same gry. No i będzie można zobaczyć, jak to śmiga. Podobno działają tu też gry z innych konsol. Nie sprawdzałem wszystkiego, bo to jest bez sensu. No ale takie kilka podstawowych konsol to oczywiście Pegasus, e, Game Boye, Super Nintendo oraz Sega Mega Drive, czyli takie typowe retro. No nie oświadczymy tutaj gier, wiadomo, z P S P, no bo nie jest to P S P. Ale jako taka maszynka, no to myślę, że to jest całkiem fajne. Nie będę tutaj robił testu innych funkcji, bo to jest bez sensu. Oczywiście z drugiej strony, jak sobie to porównamy, chcieli zachować ten styl P S P. Tutaj jest właśnie U M D, e, napęd. No, Tutaj zrobili kamerkę. Oczywiście to jest bez sensu. Z tego się nie korzysta, bo to jest słabej rozdzielczości, to jest bardziej taki dodatek. Są tam też takie gry jak e-book, kalkulator, można odtwarzać wideo. No i może nawet to wideo jest fajne, jak się ma dzieciaka i się jedzie gdzieś w aucie, to można mu to puścić, przymocować do zagłówka i na słuchawkach sobie wtedy ogląda. No ale tak czy siak główne przeznaczenie tego to gry. Ja już gadam prawie dziewięć minut, więc w tym momencie już się utnę. Tym bardziej, że widzę, że zakończyło mi się renderowanie. No i za chwilkę przeskoczymy już sobie do testu. Tak jak widzicie, konsolka jest już podłączona. Tutaj mamy przejściówkę audio-wideo, a tu podpiąłem ładowarkę ze starej Motorola, ponieważ jest to system na mini U S B, żeby wszystko nam ładnie tutaj śmigało i żeby mi się konsola nie rozładowała. Żeby oglądać wszystko na telewizorze, trzeba wybrać tryb T V i dzięki temu też będę mógł przechwycić dla Was obraz. Myślę, że to będzie lepsze, bo mogę zawsze pokazać, jak to z różnych tutaj perspektyw wygląda. Ach, oczywiście powiadomienie, ja je wyciszę, nie bójcie się. Ale w-, on jest naprawdę niezły. On, jak na chińskie standardy, jest naprawdę niezły. Więc za chwilę już przechodzimy do nagrania z Grabera. Oczywiście dla czystej formalności pokażę Wam tutaj, e, gierkę na Pegasusa. Będzie to ta sama gierka, którą zrobiłem podczas testu PlayStation dwa. Jest to to Déjà Vu. I możemy rozpocząć nową grę. W zasadzie to pogramy sobie tylko chwilę. Bo tak naprawdę no, w-, nie, nie będziemy z tego robić serii. Oczywiście nie będę tutaj grał na takim maleństwie. Ale naprawdę myślę, że tyle wystarczy, żeby tutaj pokazać tylko, że gra się nie zacina. Można spokojnie sobie wszystko ogrywać. Kolory są całkiem niezłe. Ta jakość właśnie tego mm, e, wideo też jest całkiem w porządku. Dźwięk też emuluje się poprawnie. Więc myślę, że jako taki test Pegasusa można uznać, że naprawdę każda gra na Pegasusa, jaką będziecie chcieli, będzie w stanie wam tutaj pójść. Tym samym zostawmy już sobie grę Deja Vu i przejdźmy może do tytułów z Game Boy Advance, czyli to, co wszystkich najbardziej interesuje. No i wiadomo, co wszystkich interesuje najbardziej, Pokemony. Więc sprawdzimy sobie Pokemony. To jest akurat Leaf Green. Jest to wersja na Game Boya Advance. Jest to remake Pokémon Green, które chyba z tego co pamiętam się nigdy nie ukazały poza Japonią. To jest gra typowo japońska. Tam były oczywiście Pokémony, były trzy tylko kol-, te kolory, pamiętam, był Red, Blue i Yellow. Yy, Pokémonów Green to nie widziałem. W tej chwili można to chyba już kupić jakąś tam z Chin wersję taką, e, przetłumaczoną. No dobrze, weźmy troszkę w, weźmy troszkę w tę grę, wejdźmy. A, takie oryginalne imię mu damy.
No dobra. A, no rozwij się, tak, proszę. No i dobra. Zacznijmy Pokemony. Tak na dobrą sprawę to nie ma też sensu tutaj łazić, no bo Pokemony to jest gra, w którą się gra i gra. To bardziej jest tylko tak, żeby pokazać tutaj właśnie performance, żeby pokazać, jak konsola sobie radzi z takimi tytułami. Przejdźmy sobie może tylko do profesora Oaka. No i myślę, że tyle wystarczy, bo są jeszcze inne gry, których chciałbym porobić testy. Tym samym zakończymy sobie już za chwilę Pokemony. No i przejdziemy do jakiejś kolejnej teraz pozycji. No i Driver, czyli pozycja obowiązkowa, którą praktycznie muszę też tutaj zaliczyć. I jestem bardzo zaskoczony, że naprawdę tak nieźle sobie ta konsola radzi z taką już złożoną bardziej grą na Game Boya, jaką jest właśnie Driver trójeczka. Przewińmy sobie intro, które wiadomo, że jest zaczerpnięte z wersji na P S dwa. No i zaraz przejdziemy sobie do gameplaya. Tak swoją drogą powiem wam, już pomijając wszelkie aspekty tego, ile potrafił Game Boy Advance, no to jednak yy, myślę, że to jed-, jed-, jedna z takich pozycji, w której naprawdę warto zagrać, nawet jeśli właśnie nie jesteśmy jakoś przekonani do tych gier takich bardziej retro, bo w, e, chociażby dlatego, że to jest dosyć trudna gra paradoksalnie. Okej, już się możemy poruszać. Mm, będzie mi kiepsko szło, bo nagrywam jedną ręką oczywiście, ale coś tam powinno się udać. Którym się wchodziło do auta? A, na tej, na tej konsoli z jakiejś przyczyny mm, do samochodu wchodzi się kwadratem, a nie e, lewym tym triggerem, więc jest to dosyć dziwne. No ale to chyba jest kwestia tylko ponownego zmapowania przycisków. No, jak się jedzie po mieście, ten framerate jest całkiem niezły, muzyka też nie zwalnia. Więc paradoksalnie jest lepiej niż na P S dwa. To tylko pokazuje, że tak naprawdę no, dobra optymalizacja potrafi zdziałać cuda. Nie jest to jeszcze ostatnie słowo, jakie powiedziałem, e, jeśli chodzi o tą konsolkę, no ale o tym za chwilę. Drivera nie będziemy też jakoś długo ogrywać. Myślę, że to jest na kiedy indziej zadanie. Dzisiaj możemy sobie tylko sprawdzić, jak to wszystko nam tu ładnie śmiga.
Zobaczmy tylko jeszcze, jak w wodzie będzie się zachowywał. No, tak jak myślałem. Nic nie renderuje się lepiej, to chyba już są ograniczenia systemowe Game Boya. No dobra, zostawmy naszego Tannera pośrodku morza, czy tam zatoki i przejdźmy do następnej gierki. No i oczywiście, tak jak ostatnim razem, będzie też Alone in the Dark, czyli gierka na Game Boya Color. Początkowo jak zobaczyłem te takie małe glitche graficzne w menu, zobaczmy, czy się pojawią. No nie, tym razem jest dobrze. Tym razem jest dobrze. Ciekawe, czy mam tu jakiegoś save'a. Nie. Więc musimy zacząć grę od początku. Przewińmy sobie to intro, bo już je znamy. Jak zapewne pamiętacie z mojego testu P S dwa, ta gra miewała swoje lagi. Jednak już tutaj na tej naszej małej konsolce wszystko chodzi bardzo dobrze. Przejdźmy sobie tutaj kilka ekranów. No i właśnie, skoro już chodzą takie gry jak Alone in the Dark, to z biblioteką na Game Boy Color też nie powinno być żadnych problemów. No i jak z tego wyjść? No. Oczywiście są jeszcze inne bardzo złożone gry na Game Boy Color, jest na przykład Metal Gear Solid. Nie będę go pokazywał, bo on ma bardzo długie intro. E, poza wszystkim on aż tak, e, on aż tak ładny nie jest jak Alone in the Dark. Tam jednak e, wygląd jest taki izometryczny. Od góry widać naszego bohatera i tylko fajne są tak naprawdę cutscenki. No i też fajne jest to, że ta gra jest po prostu dosyć długa. Dobra. Ustrzelmy pajęczaki i zakończymy sobie przygodę z Alone in the Dark w tym teście. No i jak widać, niestety gry na Super Nintendo też potrafią złapać chwilę zwiechy. No, będzie ciężko jedną ręką, ale spróbujemy.
Tego osiłka tutaj się pozbyć. Też nie oszukujmy się, Aladdin jest jedną z takich prostszych gier. No ja niestety nie wgrywałem tu więcej gier, bo niektóre zwyczajnie w świecie wcale nie działają. Na przykład Star Fox. Próbowałem w niego zagrać, nawet się nie odpalił. Nie wiem, może to jest kwestia tej e, kopii, którą miałem tutaj wgraną, a może czegoś innego. No trudno powiedzieć. No w każdym razie no nie jest idealnie. Nie jest tak, jak powinno być. Za to o dziwo Sega, gry z Segi chodzą dużo lepiej. O czym zaraz się przekonamy, no. Kurde, wejdźesz tam. Dobra. Myślę, że wystarczy. Każdy mniej więcej pamięta, jak się w Aladyna grało. A Outrun radzi sobie całkiem nieźle. Choć oczywiście nie może być tak dobrze, że nie będzie żadnych problemów. Spróbujemy. Ach, jedną ręką będzie dosyć ciężko, ale może jakoś się uda. Dobra. Jakoś jedziemy. No cóż, więc jak możecie zobaczyć i usłyszeć, Outrun chodzi płynnie. I miał problemy na P S dwa. Natomiast ta muzyka nie jest taka, jak powinna być. Te, te chyba te MIDI to nie wiem, czy nawet czy to są MIDI, no nie jestem pewien, ale, ale jednak te dźwięki nie są takie, jak wydaje mi się, że były w Outrunnie, jednak tym właśnie na Sega Mega Drive. Mm, oczywiście one się różnią, bo pierwszy Outrun, w jakiego grałem, to był na Sega Saturn albo był na jakiś komputer osobisty. Mm, była to wersja na jakiś komputer osobisty. Prawdopodobnie jednak na Saturna był pierwszy Outrun, w, w którego grałem. No i te e, melodie się jednak różnią od siebie. No ale tak czy siak tutaj chyba coś faktycznie jest nie tak. Dobra, dojechaliśmy do checkpointu prawie. Zaraz go przejedziemy i myślę, że test Outruna będzie można zakończyć. Zobaczymy sobie może jeszcze jedną grę z Segi za chwileczkę. Ta oto gra, czyli Pitfall My Own Adventure. To jest też dosyć ciekawa pozycja. Ja tą grę pamiętam z konsoli Jaguar. Co prawda ja osobiście Jaguara nie miałem. Jaguara miał mój kolega i to była w zasadzie jedyna gra. No i którym to się... Ty, węż. Ach, kiepsko mi poszło. Wracając, no... Była to praktycznie jedyna gra, jaką widziałem kiedykolwiek na Atari Jaguara w akcji. Wiadomo, że była tam jeszcze, był jeszcze mm, Rayman to chyba najbardziej znana gra z Jaguara. Potem ona się ukazała też na PlayStation i chyba to z PlayStation ją ludzie najbardziej kojarzą. No ale ja, ja powiem wam zupełnie szczerze, trochę tak teraz przez pryzmat czasu można uznać, że to może tak się podchodziło, o, szkoda i w ogóle. No a wtedy niestety realia były takie, że gry na Jaguara były bardzo drogie, bo, bo wiecie, to jeszcze cały czas były te gry na dyskietkach, a na PlayStation już można było mieć gry na C D-kach. Każdy, jak tylko się dało, szedł od razu przerobić tą konsolę i już gry z bazaru czy tam ze stadionu dziesięciolecia można było sobie ogrywać. Tak więc Pitfall jest jedną z tych gier właśnie, które pamiętam bardzo dobrze z Jaguara. Bardzo to jest fajna gra platformowa. Oczywiście jest też nieco trudna, ale no jakby nie ma co się zniechęcać. Trzeba po prostu nabrać odpowiedniej wprawy i można ją przejść bez problemu. Oj. Zaraz mnie ten guziec zabije. Myślę też, że jak na test pokazałem wystarczająco mocno, że nie umiem za bardzo w tą grę grać. Więc dojdźmy do checkpointu i lecimy chyba dalej z testami. Na końcu odpalimy jeszcze dobrze wszystkie znane Pokémony na Game Boya Color lub też na pierwszego Game Boya, czyli Pokémon Red. W zasadzie włączam to tylko po to, żeby pokazać, że działa. Być może jest jakiś sposób, żeby włączyć w tej gierce kolory i całość by wyglądała nieco lepiej, no ale niestety nie do końca wiem, jak to zrobić jeszcze. Myślę, że na tyle testów wystarczy. Za chwilę prawdopodobnie spotkamy się znowu na już takiej mojej małej mowie końcowej, co dalej zamierzam zrobić z tą konsolką. No i przechodzimy już do mojej mowy końcowej. W zasadzie będzie tylko parę słów. Ten test był taki bardziej pobieżny niż zazwyczaj mi się zdarza, ale to wszystko z prostej przyczyny. Teraz zależało mi najbardziej na tym, żeby pokazać wam, ile potrafi taka konsola po wyjęciu z pudełka. Ja tutaj, wiecie, nic nie zmieniałem. Wgrałem tylko parę gierek i praktycznie sobie gram.
Nie jestem pewien, z którego roku jest ta konsola, bo ją kupiłem używaną, tak jak wam mówiłem. Ale strzelam, że no jednak już te kilka lat ma, tak spokojnie z sześć siedem, bo mniej więcej wtedy się zaczęły te sprzęty pojawiać. A może nawet jeszcze wcześniej, no w końcu P S P to jest też dosyć stara już konsola. W tej chwili chyba częściej można jednak natrafić na tego typu konsole, tylko że już w skorupie przypominającej P S Vita. Też w środku wydaje mi się, że jest cały czas to samo. Cały czas są praktycznie takie same bebechy, tylko się różni troszkę oprawa graficzna. No i tym samym można cały czas takie cudo w okolicach jakoś stu czy tam stu pięćdziesięciu złotych sobie kupić. Dlaczego jednak ten test był taki bardziej niepełny? Ano właśnie dlatego, bo to nie jest moje ostatnie słowo. Ja nie będę w zasadzie tutaj się bał, że coś popsuję, ani nie będę się bał, że coś się stanie, no bo to jest, tak jak mówię, no konsolka, którą kupiłem za grosze. Nie jest to prawdziwe P S P, a i tak prawdziwe P S P bardzo łatwo zmodyfikować. Są e, społeczności, które właśnie też lubią takiego typu wynalazki chińskie i opracowali e, nowe oprogramowania homebrew, które się chyba nazywa OpenDingux. I wiem, że po zainstalowaniu tego, no to konsola dostaje dużo więcej możliwości. Po pierwsze, nie dość, że dostaje już lepsze emulatory i całość chodzi dużo szybciej niż normalnie, to jeszcze nawet jest kilka dodatkowych emulatorów. Wiadomo, że no, na przykład emulator PlayStation, który jest opracowany dla takiej konsoli, nie ma najmniejszego sensu, bo to jest dużo za słabe, żeby uciągnąć PlayStation. Ale na przykład właśnie już inne konsole przenośne, czyli Atari ten Lynx, czy Sega Game Gear, czy właśnie Sega Master System, to wszystko już ma większy sens. Lepszy emulator dla Super Nintendo też nie zaszkodzi. Nie mówiąc już o tym, że niektórzy ludzie robią porty takich gier jak na przykład Wolfenstein, e, Quake czy Cave Story, żeby mogły chodzić sobie właśnie na takich urządzonkach jak to. Tym samym jest to plan na kolejny raz. Spróbuję wgrać takie oprogramowanie na tę oto konsolę. Jeśli się uda, ponowię testy i będę miał jeszcze fajniejszy sprzęcior do grania, praktycznie nie inwestując w niego nic. Jeśli się nie uda, no to mówi się trudno. Była fajna zabawa, spróbowałem czegoś nowego, a i tak wiele nie tracę. Tym samym myślę, że to dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Zobaczymy w następnym, jak mi pójdzie. Albo i nie pójdzie. Kto wie. Na razie.